Ja? Muszę tego granata wrzucić. Wyczyścić terytorium. Dobra. Czysto? Oj, chyba nie za bardzo. Czysto. No idź, kurwa! Co jest do kurwy nędzy? Zablokowałem się, kurwa? No idźżeż, kurwa! Nie mogę iść, czaicie? Jakbym się zaciął. Ale kurwa. No i będę miał problem. No, chcę wyjść z tego kurwa gówna. No nie mogę wyjść za chuja, no muszę wczytać, bo to się zajebie psychicznie zaraz. Trudno, zjebałem tą akcję. Będę wchodził już do środka. No są małe błędy, które wkurwiają człowieka, no. Tam nie wchodzę. Ojś. W ogóle nie, po chuja tam wchodzę. O, jest zabawka. Pęk, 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 pęk. Jeden strzał, jeden trup. Tralalala. Tralala, la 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 la. Załaduję wszystko. Bo może być jutro hardkorowo. O fucka, maka. Załaduję wszystkie bronie. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka. Dobra. Z tym będziemy chodzić maleństwem. Zobaczę, co się nie da rozjebać przypadkiem. Dobra, nie da się. Szko- a, a szkoda, drzwi się da, a desek się nie da. Patologia w chuj bolesna. A jeszcze z tym pochodzę. Dobra, gdzie to iść, kurwa? Coś tu mi nie, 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 nie pasi. Open D T tego. Coś musiałem ominąć. Psia mać. No trzeba tędy wejść. Tylko jak to kurwa tworzyć? Ale jaja. A, młotkiem pewnie. Znając kurwa tą jebaną grę. Zacięło się czy co kurwa? To się chyba rozjebać ma. Nie kumam. A może gdzie indziej mam co rozjebać? Wiadomo, co w tej grze chodzi. O, może to na przykład mam rozjebać. Siekierą może.
No żeż kurwa! To już przestaje być śmieszne. A może tędy? Ja pierdolę, no. Zdechniesz ty, kurwa? O! To trzeba było zabić jednak wszystkich. Pierdolę, bo się znowu zatnę, kurwa, będzie finito. Teraz powinno się rozjebać, tak na moje oko. O, albo on, on rozjebie nawet. No właśnie. O kurwa. Twardy. Zdechasz. Chuj, że stracił życie. Zaraz się zrobi, uleczę. O, o. Trzeba złożyć tą amunicję. Zdychaj, bladzio. Raz, dwa, trzy. Faku, faka. Faku, faku. No, raz. Do pamięcia idziemy dalej. Otwarte czy zamknięte? Worki z ludzia. Ułożone granat chyba widzę. Ho, ho. Shit, fuck. Fucking shit. Kurwa, zawsze cztery strzały. Gdzie moja rewolwera? Rewol, re, rewolwero, M O szesnaście. Jeden strzał, jeden trupa. Jedna trupa z dupa. Ten się może swaje, swaja się? Ole impreza tu będzie, o kurwa. O, mówiłem, że się zjarał, nawet go nie trafiłem. A już się zjarał. Dobra. Open te drzwiara. Siekiera i wyżej coś tam jest. Życie, konsola. Amo.
Ladies and gentlemen, the Jared Smith Center for Performing Arts proudly presents Death of a Salesman, as performed by Doctor Zhivago's Interpretive Dance Troupe.
O, granata by się przydało tam. Albo chuj tam. Że jak, ja mam snajpę przecież. No. Tak trzeba pewnie tam potem i zabić. Ale potem skurwiela zajebie i tak. Nie, i t... Jak to mówili, co nie uciekł?